Dobra, witam tu wszystkich na moim kanale. Jest zima. Jest 11 marca, ale zobaczcie, zima z powrotem wróciła, jest opad śniegu. I sobie w końcu ten dzień nadszedł. Pokażę wam teraz efekt finalny po regeneracji chromów w mojej Hondzie. Zbiornik paliwa był oczywiście malowany. To była wgniotka taka dość solidna, zostało to ładnie naprostowane. No i co, pomalowane. Tutaj chromy, te chromy co były zniszczone, to tu pokazywałem. Osłona łańcucha, zobaczcie, jak to wygląda, jak to się prezentuje. To jest coś pięknego. Koło, to samo koło. Prawda, z tą obręczą mógł się trochę bardziej postarać przy chromowaniu, no ale zobaczcie, piasta wymalowana proszkowo, szprychy nowe zostali nierdzewki. Zastanawiam się z przodu, później w późniejszym czasie nie będę musiał wymienić te szprychy, bo one są już stare i to są normalne szprychy i czy nie wymienić ich na szprychy z nierdzewki. Chromów wiadomo, tu nie będę ruszał, no bo chromy są ładne, nie? No ale to na przyszłość w pierwszej kolejności na pewno pójdzie łożysko główki ramy do wymiany, bo tam stelo. Aha, no i oczywiście kanapa. Poprzednio były dwa siedzenia dla kierowcy i dla pasażera, taki zadupek kwadratowy. To były siedzenia z tego, z Hondy Rebel. Natomiast w tej Hondzie, czyli w Hondzie Custom 125, no 250 też miała tak samo. Była pojedyncza kanapa. Udało mi się taką kanapę zdobyć. Ja ją po prostu zamontowałem, tak to wygląda z tyłu, pokażę. Motocykl prezentuje się tak, tu z prawej strony jeszcze. No tu była ta wgniotka taka na baku, kto pamięta, to pamięta. No ale teraz to jest ładnie zrobione. Bak polakierowany, także co czekać do sezonu. Tu jeszcze muszę tam dekielek założyć na akumulator, ale to za chwilę założę. Aha, tu jeszcze pokażę z tej strony, jak to wygląda. No to powiem szczerze, kosztowało to trochę, ale wygląda to, efekt jest zajebisty. Aha, pokażę wam jeszcze, jak motocykl pali, bo tak jak mówiłem, to 2 miesiące nie było paliwa w baku, bo bak był zdemontowany, malowany, wiadomo, o co chodzi. Teraz pokażę wam. Panie, narys!
Także tak to się prezentuje. Z efektu jestem bardzo, bardzo zadowolony. Tak jak mówię, ten motocykl będzie miał no w 99% u mnie dożywocie, bo wygląda znakomicie. Ile tam Suzuki ACPJ, że to może tam kiedyś znowu coś na coś innego zmienię, o tyle tego motora się nie pozbywam. Dobra, jeżeli filmik się podobał, to wiadomo, łapka w górę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmikach. Na razie i cześć.